Cześć. Dzisiaj chciałem pokazać technikę wykonania węzła SC. Jest to węzeł, który służy do połączenia plecionki, która jest linką główną. Ja dzisiaj użyję plecionki o średnicy 0,2 mm. I przyponu strzałowego, którym może być gruba żyłka albo fluorokarbon. Ja użyję dzisiaj żyłki o średnicy 0,45 mm. Jak za to się zabiera? Odmierzam na początek około 20-25 cm z mojej plecionki i tworzę taką, taki podwójny zakład. Chwytam to mniej więcej w połowie palcami i odmierzam sobie około 20 cm z mojej przyszłej strzałówki. W tym miejscu łączę oba materiały i zaczynam tworzyć pętle. Z podwójnej plecionki wokół mojej żyłki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, sześć, dwanaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Dwadzieścia jeszcze pięć raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Teraz tak otwieram na końcu to oczko z plecionki. Przekładam koniec mojej żyłki przez to przez to oczko tak i zaczynam ściągać to wszystko stworzył mi się taki pierwotny węzeł Teraz tak, przesuwam go trochę na mojej żyłce, i teraz jest, słuchajcie, rzecz najistotniejsza. Dlaczego? Ponieważ w tym momencie trzeba użyć trzech rąk. No, trochę się śmieję. Tą trzecią ręką będzie, będą moje y, zęby. Przed zaciśnięciem tego węzła też go trochę namoczę. Będzie mi wtedy łatwiej, łatwiej go ścisnąć. I zaczynam zaciąganie węzła na trzy. Strony. Dobrze. W tej chwili ten węzeł, powiem Wam, już jest na tyle ciasno ściągnięty, że ja nie jestem w stanie, że tak powiem, przesunąć już go w żadnym kierunku. Co robię dalej? Chwytam końcówkę mojej plecionki i muszę stworzyć zwykle kilka węzłów takich przeciwstawnych do zamknięcia tego całego węzła. I pierwsza pętelka. Zobaczcie, o. Ściągam. Zaciskam. Kolejną możemy zrobić w stronę przeciwnam, podobnie zaciskam trzeci węzełek ściągam no, co najmniej 3, nawet do 5 takich węzłów można. W zasadzie należy tu wykonać. I teraz tak można by w tym momencie zakończyć już wiązanie tego węzła, ale można jeszcze wykonać taki manewr jak. Czyli powiedzmy taki przeciw węzeł, jak w węźle GT. I ja taki węzeł, tutaj właśnie przeciwny, zamykający całkowicie ten węzeł, wykonam. Pętla i pięć skrętów. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I zobaczcie, powstała taka. Pętelka na końcu tego mojego pierwotnego węzła. Teraz muszę ją przeciągnąć, tak do tego końca mojego węzła i muszę ją w końcu odkręcić. Tak żeby ta pętla cała nakręciła mi się blisko mojego. Mojego właściwego węzła. Tak. I na samym końcu ciągnę za tą końcóweczkę. Tak, zobaczcie. O. I ściągam cały węzeł. Tak, jeszcze przed zaciśnięciem jeszcze raz na wilże. I końcowy tu będzie ruch. Ściągnięcia tego takiego kapturka blokującego. Tak, zaciągam węzeł, no i w zasadzie jestem teraz gotowy już do odcinania końcówek. Odetnę końcówkę plecionki. Odcinam końcówkę. Żyłki tak zostawiam no 4-5 mm. Dlaczego? Ponieważ jeszcze chcę dla jeszcze większej pewności przypalić tą końcówkę, zrobić taki mały grzybek, i podobnie przypalę końcówkę plecionki. No, jeszcze trochę, próba. Rozrywania węzła. No, nie jestem w stanie go już w tej chwili ruszyć. I tak on się prezentuje końcowo węzeł SC. No, dość podobny, tylko ciut, że tak powiem, łatwiejszy w wykonaniu w stosunku do węzła GT. Na razie, trzymajcie się, cześć.